Oto historia, która wstrząsnęła światem. Urodziłem się chuj wie kiedy. Kiedy wracam do was, jestem już na szczycie i mam zamiar rozpierdolić świat wkrótce. Jednak przez wszystkie te lata, sumienie nie pozwalały mi nawet chuja w spokoju walić. Prześladowała mnie jedna niepowtarzalna myśl. Gdzie jest ten pierdolony czarownik i mój playboy? Poddani zawsze powtarzali, że mam jakieś chore schizy i mówili, chuj wi. Kiedy słyszałem te dwa magiczne słowa, to w mig, kurwica mnie strzelała i zabijałem kolejnych poddanych swoją wielką, półmetrową pytą. Ano po matce mam, po matce. W przeciągu tych lat podróżowałem wszędzie. Raz to nawet w dupie Makumby się zgubiłem. Na szczęście szybko odnalazłem szczęście i zdołałem wyjść. Minęła wojna, a wszyscy myśleli, że strzeliłem sobie kulkę. A chuja prawda. Po pierwsze to wsadziłem sobie nóż w dupę, a po drugie to wcale się nie zajebałem, tylko wyruszyłem w misję, aby dorwać i zgwałcić tego jebanego w trzy dupy przez Chińczyków maga. Przez ponad. No właśnie, ile ja mam w zasadzie lat? A chuj z tym. Ważne, że teraz to normalnie czystą krucjatę na tego maga wysyłam. Możesz koński fajfusie srać mordą ze strachu, a jak cię już dorwie, to ci normalnie z dupy wackiem wiadro zrobię. A teraz pierdalać mi stąd, bo pewnie dobranocka się już zaczyna.